Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Jachres siedemdziesiąt jeden, oto przed wami Final Showdown, a mianowicie Patapon. Tak, misja się nazywa Final Showdown. E, była muzyka, coś tam o Final Showdown, nie pamiętam już, e, coś tam było. E, ale dobra, idziemy na walkę z księżniczką Karmą. E, no, w poprzednim odcinku mi się pomyliło z walką z bossem Szukle. E, no, za to przepraszam jeszcze raz. E, dobra, idziemy na walkę z księżniczką Karmą. I to już chyba będzie przedostatni odcinek. Tak, zbliżamy się. Zbliżamy się do końca gry. I tutaj po prostu księżniczka Karma nam gada, że to jest tak piękne, że zniszczy nas, yy, po prostu niesamowicie nas zniszczy i że mm, żadnego Patapona na całym świecie nie będzie i tak dalej. Ja po prostu żyjecie chcę, jak ona to gada, że nas zabije, że nas zniszczy, no... Ech, nie chce mi się w ogóle gadać o tym. Więc tak, um, księżniczka Medyn, e, tfu, Medyn, e, Karma. E, karma, karma, karma. Czekajcie, sobie poszukam na Patapolis, e, na Patapedii. Karma, karma, karma. Gdzie ona to jest? Internet milami. Królewna Karma. Zdrowie wysokie, obrażenia wysokie, siła ataku wysokie, no wszystko wysokie, god damn it. Um, co wy... Efekty e, tego obrażeń, coś takiego to jest zachwianie, uśpienie, podpalenie, odrzucenie, zatrucie. Zachwianie i odrzucenie to jest Patapon trzy, a uśpienie, podpalenie i zatrucie to jest w tych innych częściach. Pierwsza i, i, i druga. Nie wiem, czy występuje w drugiej części, ale dobra, szybko padła. Znacznie szybko, ponieważ nasza armia jest silna. Trzy minutki trwała ta, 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 ta walka, dobra. Co my tu mamy? Okrutne, żeby diabeł Gorl był w naszym świecie ponownie, tak. Kapłanko Medyn, nie ma się czego bać. Mamy Lorda Jachresa. Jachr. Tak. Ten mały diabełek nie ma szans z naszym wszechmogącym. Dokładnie, dokładnie. O! Ach, tak wierny, coś tam. Tak wierny. Kurde, nie doczytałem. Tak wierny. Coś tam dalej, no nie wiem.
Módlmy się coś tam do pana Jachresa. Dobra, i idziemy. E, tym razem idziemy na e, kolejnego bossa. Ale to nie będzie ostatni boss, tylko... Tylko drugi rodzaj szukle. Ja miałem praktycznie to nagrać e, ten odcinek, raczej e, ten boss, e, kurde, drugi rodzaj szukla miałem nagrać w poprzednim odcinku, ale jakoś tak to dziwacznie pomieszałem i, i no trudno. Ten odcinek miał być ostatnim odcinkiem, no niestety, ale to jest przedostatnim odcinkiem, ponieważ głupi ja źle nagrałem e, misję. Czy zrobiłem misję, tak. Inaczej to. No dobra, nie chcę mi się tłumaczyć. Tutaj teraz e, zmieniłem, co miałem zmienić. E, temu szybkiemu dałem ten e, wolny i ciężki mieczyk, a temu króliczkowi dałem ognisty mieczyk, e, żeby, żeby było ok. Tak. Idziemy teraz na szukle. Szukle jest to um, silniejszy, jak wiadomo, e, boss od szukle. Czekajcie, jak on się to nazywa dosłownie, ten, ten przeciwnik. Tia. Czekajcie, czekajcie. Szo... Szochokle. Szochokle, tak. Szochokle. Wtedy było szukle, a teraz szochokle. Jest to roślina, zdrowie średnie, odporność średnia, atak wysoka. E, szukle jest, ma obrażenia niskie i średnie, a zdrowie jest te same średnie. Więc to nie ma praktycznie żadnej różnicy chyba według mnie. E, występowania we wszystkich trzech częściach. Efekty to są uśpienie i zatrucie w pierwszej i drugiej części. E, w Patapon trzy zachwianie i odrzut. Więc takie to jest yy, właśnie efekty. Pajaja, paja, pajaja. Nie wiem, chyba to jest muzyka też chyba z walki z Dodongą, według mnie. Chyba mi się tak to wydaje, nie wiem. Albo jest inna muzyka, no nie wiem. Nie pamiętam. Ale i też szybko padnie te szukle, ponieważ nasza armia jest, no... No nie daje po prostu szukle, yy, no nie zdąży po prostu ani raz zaatakować, tak. Cały czas, no, przerw przerywamy jej atak dzięki tym yy, diabełkom. Więc naprawdę warto, warto je kupować, czy tam tworzyć. I znowu nie damy jej uciec. Nie, wracaj tu. Szukle. Dużo pieniążków, które się sprzedają, jak wiadomo.
Paja, paja, paja. Mm, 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 mm. Nasza armia jest tak mocna, że... że nic nie, nie da się... O, już padła, no. Że nic jej nie, po, nie powstrzymano. Też szybko padła. Nieco, nieco dłużej walczy... O, mamy cud burzy. Tak, burzy. Z początku myślałem, że to jest tornado, ale to jest naprawdę cud burzy, tak, cud burzy. Może jest tam tornado, ale to jest cud, cud burzy, tak. Ale to chyba już będzie na tyle w tym odcinku. Czyli tak, to będzie na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. W następnym odcinku pójdziemy na walkę z Gorlem, ostatnim bossem w grze. Tak. Więc do zobaczenia. Żegnajcie. Cześć.